Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo dwa Median X L Ultimative lub Let's Play. W zależności od tego, co wybieram, ale po prostu Let's Play to jest po angielsku Zagrajmy, więc wychodzi na to samo. W poprzednim odcinku cudem pokonaliśmy starożytnych, takim, że normalnie nie utraciliśmy nawet jednego Shadowa, który później padał na każdym kroku, nawet cała moja drużyna padła prawie najemnik. Ale to dobrze, bo starożytni są trudni do pokonania, a każdego innego możemy korzystać z portalu, yy, uciekać, wychodzić sobie miksturki, yy, odnawiać zasoby. Więc to jest akurat dobre, ale nie spoczywajmy na laurach, to jest dopiero normal, a na helu wszystko się może zdarzyć. Nie powiedziałem wam jeszcze, że prawie bym nagrywał Diablo trzy Classic, bardzo na to czekałem. trzy cztery poziomy trudności, normalny, y, koszmarny, piekielny i inferialny. Taką kampanię chciałem nagrać, to barbarzyńcą, super by była. Bo to, co ostatnio nekromantu nagrałem, to jest lipa, tak sztucznie to wyszło, a tam bym naprawdę mógł naprawdę <clears throat> ładnie zagrać. Niestety yy, to było Diablo trzy Reflection, zrobili aktualizację, usunęli to. Zepsuli swój produkt, który na tyle pracowali i zamyśl, zamyśle tego to powstało, więc czekam dalej, jest szansa, WoT Classic był, będzie, więc tu też może być. Yy, Warcraft, Starcraft Classic yy, też są, więc yy, miejmy nadzieję, że najbardziej klasyczne gry też będą klasyczne, taka gra słów jakby. Yy, dzisiejszy plan to przejście przynajmniej dwóch poziomów tego yy, świątyni Kamienia Świata. Chyba tak to się nazywa. Jeśli się nie mylę, to tędy szliśmy, przy okazji wezmę manę. Małe poziomy, ale równie śmiercionośne co duże. Już byłem przekonany, że to Nightmare i tak się bałem tych starożytnych. A normal to łatwiutko. Dobra, idziemy. Tu oczywiście mogą być zupełnie nowi i trudniejsi przeciwnicy. No nie ci. Ja tu ich zajdę. Trzeba uważać. Jak obeliski postawię, no to już łatwiutko pójdzie. Nie wiem, ile naraz ich mogę stawiać. Cztery. Dobra. Zrobiłem porządek. W kostce możecie zobaczyć, nic już nie ma. Kilka rzeczy zostawiłem odporności na następny poziom trudności.
Teraz może być coś słuchać. Słychać, bo mam telefon, ale... Ale no właśnie. Teraz nagrywam, więc nie będę odbierał. Dobra, jest. No i miażdżymy ich, miażdżymy. Lamie padają. Cały czas. Okej, tu w dobrym miejscu postawimy. Trochę się cofniemy, żeby te obeliski zrobiły swoje. I teraz się można powoli wracać. Na nich, takich zaatakujemy całą drużyną. O, prawie bym padł. No, shadowy już mi prawie wszystkie popadały. Trzeba odnawiać, jak się ma cierpliwość. Idziemy na razie w tą stronę. Ci są chyba silni, Eldrymy. Sapphire. Ale idzie ich pokonać, więc nie jest źle. Lekki pas. Tu legendy są naprawdę potężne. Bez tych obelisków nie wiem, co ja bym zrobił, to są najlepsze. Ci akurat są łatwi, mają mało H P, małe obrażenia. Coś tu jest, jest tu rada. Ale też widać łatwa. Ale taka zwykła rada, tylko członkowie. Coś mi się wydaje, że tu będzie ostro. Możemy się wycofać, obeliski zrobią swoje. Później wyjdziemy na gotowe. Te shadowy są po prostu już za słabe. Ale przyjmują obrażenia ładnie. I główna zaleta jest taka, że choćby ktoś miał milion obrażeń, jak nie atakuje obszarowo, no to, no to kosztuje to czas, tak? Takiego jednego na hita, dwanaście hitów, a w tym czasie jakieś obrażenia się mu zada. To z tą myślą. O! Gdzieś tu będzie punkt, to jest akurat przejście. Co? Antechamber. Mm, dziwne. Chyba jakaś lokacja przejściowa. Albo po prostu trzeci poziom tak się tu nazywa. Tu jest punkt nawigacyjny, jest... Zobaczymy, czy wszystkie. Wszystkie punkty odkryte, rewelacja.
siedemdziesiąt pięć, tu cztery. Nie wiem w co dam, ale jak będę miał jakieś trudności, to na coś się na pewno zdecyduję. Nie wiem, czy tu są resety, czy nie, ale chyba nie ma. Więc trzeba tu naprawdę myśleć. I taki zwykły gracz nie da rady. Dobrze, że słabe jest to więzienie z kości, bo tak byśmy sobie mogli nie dać rady z nim. O nie. Coś tu trudno jest. Dobra, pozorowany odwrót. Dobra. Tutaj się nimi zajmą.
I need mana.
Chyba nie opłaca się tych tamtych yy, dawać, bo zaraz mi padną. Okej, teraz się cofamy.
I am overburdened.
Viper Bow. Ciekawie wygląda ta zbrojka. No ale jest słaba. Elixir of Greed. No właśnie, to eliksiry. Powinienem sobie z nich korzystać, już zapomniałem, ale chyba wszystkie wyszły. Tak mi się zdaje. No nie, silni są.
Not enough mana.
Teraz akurat wezmę wszystkich. I nawet tego wezmę. Jedziemy ostro. Nie można nam przestać. Musimy tu sobie ich rozwalić. Teraz pozorowany odwrót. Co, dlaczego jeszcze nikogo nie, nie pokonaliśmy? Okej. To teraz to już jakoś pójdzie. Z obeliskami. O, pika. No, pika to jest super.
I can't get
A zaraz tego nie otworzyliśmy. Nie, otwarty. Dobra. Oj, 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 wracamy, wracamy. Chodźcie tutaj, podprowadźcie przeciwników. Przynajmniej obeliski się nimi zajmą. No to po prostu podprowadzimy przeciwników. Będzie łatwiej. To jest po prostu dobra taktyka. Zaoszczędza nam czasu, jest też ciekawiej przez to. Lamię można zregenerować. No i dobra. Trochę za cicho mówiłem w poprzednim odcinku, więc teraz spróbuję trochę głośniej. W momentach walki oczywiście, ale jak się wycofuję, to wy mnie słyszycie, ja to wiem. O, super, ale nas już wykończyli.
Oni są po prostu bardzo silni, dużo życia, dużo obrażenia.
I need mana. Not enough mana.
Chyba nawet z dwóch miksturek skorzystałem. No i zaraz mi znowu padną, już mi padli. Strasznie mocna ta trucizna. Large Shield. Eteryczna, może mieć niezłe parametry. Powinni sobie z nimi poradzić. A jak nie, to ja im pomogę. No widzicie, jak bez obelisków jest trudniej, zdecydowanie. Jedziemy bez cieni, bo są za słabe, chociaż na starożytnych w ogóle nie padli, ale to dziwne. Ile mam ofensywy w rękawicach? czterdzieści jeden. To mogło być lepsze. Dobra. dziesięć minut. Tylko ta strona nam została, prawda? Prawda. Dobra. Jedziemy. Ci akurat są słabi. O nie. Co za kanonada. Tutaj. Najemnik to chyba by wytrzymał. Ale ja nie. Okej, ci są chyba słabi Bloodstone'y, tak. Z Diablo jeden. Tu byśmy sobie tych przeciwników... Nie zmieści się naprawdę? Kajcie, co się dzieje z tym... O, teraz mogę podnieść. Cofamy się, cofamy się, nie wiem czy zdążymy. No właśnie, ale to przynajmniej powali. Już ich pokonaliśmy, jeszcze nie. Trzeba się cofać, żeby nas tu nie wykończyli za łatwo. Bo te kolce są silne. No widzicie, już popadaliśmy. Jak oni mi nam zniszczyli te... Gdzie jest najemnik? On by tu sobie poradził.
Musimy na chwilę wrócić do miasta i przy okazji
Good to see you.
posprzedajemy te przedmioty.
Can I help you?
Może coś będzie dobrego? Te rękawice mnie ciekawiły. Nawet o sto czterdzieści cztery. A jak tu u najemnika jest? Jeżeli chodzi o pancerz, to te lepsze.
I'll put that to good use.
Więc ja mu dam, bo on walczy. Jeszcze procent sobie z tego wyciągnie. Będzie ciekawie. Słaba obrona. To jest ciekawe. trzynaście do spell damage w Diablo trzy to by było naprawdę niesamowite, bo w przypadku <clears throat> czarodzieja to się właśnie z tego korzysta. I laska dwadzieścia cztery tysiące. Dobra, sprzedajemy, nie ma co trzymać do kolejnego aktu, żeby była droższa. Co prawda mamy miejsce, ale jakoś nie mam na to ochoty. Nie wiem, czy jest sensa, sens regenerować drużynę. Na wszelki wypadek, o tak zrobimy. I najemnik tu. Ja nie wiem, czy padnie, czy nie. Czy sobie poradzi. O, najemnik tu kosi, widzę. W sumie nie mo-, chociaż teraz. Nie no, tego to nie wytrzyma, no bez przesady. Teraz niech tak będzie. No nie, znowu ci. Zostaw mnie! Nie! Dobra, jakoś... No nie, no nie, no bez przesady. Zaraz mnie tu rozwalą. Musimy uciekać. Tam był portal. Więc ja spróbuję uciec do portalu. Uda mi się i nie. Otworzę nowy. Naprawdę tu jest ciężko teraz.
Can't carry anymore. Yes?
Starożytni to przy tym nic. Nie wiem, czy sens, ale stworzy całą drużynę na nowo. Przynajmniej bez shadowów.
Not enough mana.
Teraz mi się powinno jeszcze udać tego, tak. Powoli powinniśmy ich połupać. Amulet. No, biżuterię trzeba brać.
Teraz trzeba się wycofać. Jeszcze ci tu byli. Dobra, teraz atak niezły. Jest zwycięstwo, no ale trucizna jednak nas doi. To nie jest łatwe. Nie na mnie, tylko na nich. Kolejny tu jest, dobra, stanę sobie jakoś tak. Najemnik niech chociaż walczy. Bo jest najlepszy, nie we mnie. Ciągle idzie do mnie. Co to ma być? O, ale najemnik mu przywalił. No widzicie, jest ciężko, jest ciężko. Dobrze, że ja mam przyzywanie, nie ożywianie i nie trzeba mi zwłok. To jest niewątpliwą zaletą.
I need mana.
Ale za to potrzeba many.
Not enough mana.
Odnowimy tego, no i okej. Teraz już możemy jechać. Nie zostało ich tak dużo. Najlepiej jakbyśmy się nie zatrzymywali. O nie, co za kanonada. Ale najemnik to wytrzyma. Dobra, niech najemnik tutaj walczy. On będzie główną siłą napędową tej drużyny. Sporo wytrzymuje, jak widzicie. Nie, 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 nie. Kurde, co to było? Myślałem, że to... To ten, centaur. Udało się. Niesamowicie trudno. Boję się już po kolejne poziomy trudności.
I need mana.
Jednak wolę mieć zawsze wyzwanie i nigdy nie przejść. To jest zdecydowanie. W Diablo jeden na H D modzie mam problem z podstawowym trud-, pod poziomem trudności, a jest ich więcej.
I am overburdened.
Jakim cudem? A, bo on jest taki... O, tu musimy zregenerować koniecznie. Dlaczego ja mam taki pas? Tylko tyle mikstur. Tylko tyle pasków można. Teraz powinienem już sobie poradzić. Runka Tal. Okej, wycofujemy się.
Przychodzili i odchodzili. Tam co prawda nic nie ma, ale dla zasady trzeba pokonać przeciwników. Oj, oj, oj. Dobrze, że ja tu się w miarę... Mam nadzieję, że to wystarczy. O nie, niszczą nam te. O nie, on idzie po mnie. Jest! Zwycięstwo! No ta trucizna to powa jak u żmijoszponów. No nie, tak mi puścił. No widzisz, jak padają? Jest po prostu przesadzone. O, zwycięstwo, ale lepiej przez to nie przechodzić.
I need mana.
Mi się pewnie mana skończyła. Skończyła mi się. Musimy wrócić do miasta i kupić manę. Nie wiem, po co ja zdjąłem buty, ale tak wyszło.
Afternoon.
I knew the ancients would find you worthy of Mount Arreat's secrets. Now, stop Baal before he destroys all that is sacred.
Było już kilka innych y, tych y, dialogów.
Good afternoon.
Ale widzę, że jest ich sporo, nawet y, nieoficjalnych. No nie. Nie mam złota. Nie, no to na pewno będzie więcej warte, nie wtopię tyle. Identyfikujemy przedmioty, dokończymy ten poziom i będziemy szli na następny.
Good to see you.
O właśnie, sześć tysięcy czterysta, tyle bym stracił. Życie mi też trzeba, tylko troszkę mniej po prostu. No widzicie, parę przedmiotów sprzedanych, już tyle do przodu. No i co teraz? Wracamy. Jakbym padł, trzeba mieć portal.
Ward field stabilized.
Viking na sto procent by padł, bo tu taki nawał, że nie sposób. No jeszcze te shadowy spróbujemy bez sensu trochę, ale... Ale może dadzą radę.
Nie, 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 nie wchodzimy tam. On już w ogóle jest pokonany? Jeszcze nie. To uciekaj z tej trucizny, no i teraz sporo ich z nich przetrwało. Właśnie przez to uciekanie z tej trucizny. Jednak tam ich jest jeszcze sporo. W środku. O, teraz zaatakowaliśmy. Nie mieli wsparcia. I się... O! To jest super miecz ten wygląda, naprawdę. Tylko dla barbarzyńcy. No już się ucieszyłem. A może będą jakieś runki na zmienienie tego, dla jakiej postaci jest dana broń. Możliwe. No już wypadałoby tu skończyć odcinek. No zobaczymy. Nie pamiętam, czy ja nazywałem odcinki, ale chyba tak. Chyba nazywałem jednak. No, możemy w sumie jeszcze do miasta wrócić, zobaczyć jak to,
Good day.
yy, jak to będzie z tymi przedmiotami.
At your service.
To na pewno zostawiamy. sto dziewięćdziesiąt dwa, nieźle. Sporo, tyle do ż-, wi-, do witalności. A witalność to parę życia. Bardzo duża szybkość ataku. Fantastyczna broń, szkoda, że nie dla mnie. Jaką najemnik w ogóle ma broń? Bo to jest jakaś pika dla najemnika. Dla Amazonki bardzo dobrze. Nie, no to bez porównania on musi mieć lepszą. No zdecydowanie. Tarcza ma niezłą obronę. A, myślałem, że tu miałem jakąś dobrą. Jak sprzedajemy, nie będziemy mieli nigdy innego najemnika. Ten jest najlepszy na wszelkich modach i tak dalej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeszcze powrzucam tu sobie, nie ukrywam, że wrzucałem byle jak. O, super tu tych eliksirów jest. Znajdowanie magicznych przedmiotów. O, tu mamy expa.
No teraz tak wolno idziemy, więc nie przyda nam się, ale pewnie o tym zapomnę. No późniejszą fazę. To jest właśnie noga Wirta i musi coś z tym być. Też z tym zadaniem. Robiliśmy go? Już nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że tak. Jabłka są. Regeneracja. To właśnie bardzo ciekawe, jak mi spada życie. Ale to mnie teraz aż tak bardzo nie spada. Bo nie walczę w zwarciu. Dwa. Kamienie duszy Mefista. Chyba ja tu chciałem. O, właśnie. Na razie jest nieporządek, kiedyś tu porządek zrobię. To zdecydowanie. Runki. Czy ta runka gdzieś się powtarza? Tutaj zdecydowanie. No i tutaj, dobra. To by było na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka. Przejdziemy ten poziom trzeci, który jakoś dziwnie inaczej się nazywa. Tak jakby to jakaś jeszcze dodatkowa przejściowa lokacja była. Ciekawe. Tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!